Cześć i czołem, życzę zupy z rosołem. No i właśnie wracam z powrotem do Mass Effectu jedynki. I takie małe uzupełnienie. Już tą grę udało mi się... Znaczy wiadomo, że przylazłem ją, ale na innym... Tym sam, tą samą postacią. I część już osiągnięć mam odblokowanych. I właśnie, żeby się przygotować na Mass Effect dwa.
Szukacie zaopatrzenia, komandorze?
Zobaczmy, co masz.
No pewnie, komandorze.
O, jak widać mam dostępne bronie widmo. Więc... Aha, no tak. Tyle kosztują, że... Ach, no tak, ja kupiłem snajperkę zamiast karabinu. A tak to jest, jak się nie patrzy. Hmm, wybaczcie, że tak się teraz nie odzywam, ale nie mam o czym trochę gadać, <laughs> więc... A niektórym się i tak to podoba. Okej. Okay. Muszę znaleźć tutaj lepszą chłodnicę. No i zakończyłem tutaj oddając Tali no dane na temat getów. Jeszcze muszę coś sprawdzić.
Mam wrażenie, że chcesz spytać o coś jeszcze, komandorze.
Myślę, że możemy dokończyć przerwaną rozmowę. Mówiłaś o swoim zainteresowaniu proteanami.
Chyba mówiłam o swojej fascynacji tobą, <laughs> wygłupiając się przy okazji. Jak już wspomniałam, nie jestem przyzwyczajona do towarzystwa innych, szczególnie ludzi. Kiedy się po raz pierwszy spotkaliśmy, Shepard, niewiele wiedziałam o waszej rasie. Ciężko mi było was traktować poważnie. Ciągle w pośpiechu, wiecznie zniecierpliwieni, nie wzbudzaliście szacunku.
My nie mamy tyle czasu co Asari. To sukces, gdy dożyjemy stu pięćdziesięciu lat.
Fakt.
To prawda. Początkowo myślałam, że jest to wasza słabość. Gdy jednak spędziłam trochę czasu z tobą i twoją załogą, doszłam do wniosku, że w tym może tkwić wasza siła. Wy, ludzie, jesteście stworzeni do działania. Dążycie do swych celów z ogromną determinacją. To godna podziwu, choć trochę przerażająca cecha.
Boisz się nas?
Niestety reszta galaktyki widzi w ludziach rozbójników. Zrobicie wszystko, żeby osiągnąć zamierzony cel. To tacy jak ty muszą skłonić ich do zmiany zdania, Shepard.
Staram się ze wszystkich sił, Liaro.
Rada wybrała cię na widmo z jakiegoś powodu. Zobaczyli w tobie coś szczególnego. Zajrzałam do twojej historii. Wiem, co wydarzyło się na Akuzę. Samo przeżycie wskazuje na godną uwagi siłę.
Nie powinnaś tego robić bez mojej wiedzy. Powiedziałbym ci wszystko.
Przepraszam, komandorze. Po naszej ostatniej rozmowie bałam się, że znowu strzelę jakąś gafę. Chciałam wiedzieć więcej o tobie. Chciałam cię zrozumieć. Jest coś w tobie, Shepard.
Jesteś zainteresowana mną, czy moimi wizjami protean?
Przyznaję, że twój związek z proteanami przyczynił się do rozbudzenia mojej ciekawości, ale teraz to coś więcej. Intrygujesz mnie, Shepard. Ale nie byłam pewna, czy nie zrażę cię do siebie. Myślałam, że między tobą i sierżant Williams zawiązała się jakaś relacja.
Zależy mi na Ash. Bardzo.
Tak, jasne.
Tak myślałam. Mimo to czuję, że coś nas do siebie ciągnie, Shepard.
Masz rację. Coś nas łączy.
Wiedziałam. I wiedziałam, że ty też to czujesz, ale czy to nie dziwne? Dlaczego tak się czuję przy tobie? Znamy się od niedawna. Należymy do dwóch różnych gatunków. Nie mamy ze sobą nic wspólnego. To bez sensu.
Te rzeczy nigdy nie mają sensu. To po prostu się wydarza i porywa nas ze sobą.
W twoich ustach brzmi to tak chaotycznie, tak groźnie.
Ja cię ochronię.
Nie szukam obrońcy. To wszystko jest trochę przytłaczające. Nie jestem przyzwyczajona do tego, do ciebie. Potrzebuję trochę czasu.
Masz tyle czasu, ile zechcesz, Liaro. Ja tu będę.
Dziękuję, Shepard. Porozmawiajmy może o czymś innym.
Muszę już iść.
Do widzenia, Shepard.
Hmm. Właśnie jest tutaj takie małe opóźnienie w niektórych dialogach. Zamiast po wykonaniu właśnie jednej misji głównej powinien być to... Mogą być nawet po pobocznej jakiejś. Dobra. Ja tu gadu gadu.
Wiadomość od admirała Hacketta, komandorze.
O.
Przekazuję transmisję.
Właśnie odebraliśmy wasz raport, Shepard. Wygląda na to, że getów było więcej niż myśleliśmy. Prawdopodobnie przygotowywały się do dużej ofensywy. Zwiększyliśmy ilość patroli w układzie Armstronga. Musimy upewnić się, że nie założą kolejnego przyczółka w tej okolicy. Świetna robota, Shepard. Hackett, bez odbioru.
Dobra. Tu skończyłem, tak? Aha, czyli tu. Teraz tu, ale wiecie co? Hmm, właśnie tak się zastanawiam nad jednym. Na razie zrobię właśnie w Układzie Słonecznym jedną misję. Ze zbuntowanym W I. Szybka, łatwa i dodatkowa. Umiejętności. I niewiele tutaj jest. Hmm, właśnie, z jakiej ja? Okej. Liara też dobrze. Tali też dobrze.
Hmm. A się zastanawiam się, co pokazuje właśnie Ziemia. Amerykę chyba Północną. Tak mi się wydaje. Chociaż... Nie wiem. Trudno tak powiedzieć na oko. Azję też może pokazywać? Nie wiem, gapię się na to, gapię, jako, ale jakoś nie mogę zdecydować. Ach, chciałem być szczwany i gówno wyszło z tego. No ale teraz zadziałało. Wiem, że z pewnością większość z was wolałaby, żebym nagrywał tą drugą grę, Drake, Drakensang, Drakensang. No ale chcę się trochę pospieszyć, a, a właśnie te kilka dni się trochę leniłem. Miałem inne sprawy. A premiera Mass Effect trójki już za rogiem. No. Jedna grupa wieżyczek zniszczona. O, i tam jest właśnie druga grupa.
No i mogę się zająć zbuntowanym W I. W I, W I. Dobra. E, poczekajcie na chwilę. Okej, już jestem. Pierwsze jest dość łatwe, następne dwa mogą być trochę trudniejsze. Przez to, że dochodzą później... No, wieżyczki z rakietami. Może nie wieżyczki, ale sondy. No bo tu głównie będzie się walczyło z sondami. No świetnie. Ta mi się zacięła. Hmm, chwileczkę jeszcze. Dobra, musiałem tylko coś sprawdzić szybko. Ta, te toksyny was raczej nie zabiją.
No chyba, że tutaj przesiedzicie chyba parę ładnych godzin. To może w końcu zabiją, ale szczerze wątpię. No, jeden bunkier oczyszczony. Dobrze, że w Mass Effect dwa poprawili misje poboczne, bo w jedynce prawie to są te same pomieszczenia w misjach pobocznych.
Gotowa.
Tylko że inaczej są ustawione skrzynie, co innego jest na, na środku czasami. Ale szczerze to wszystko jest to samo. Ekstra.
No, ale na rzeczy do pistoletów i pancerzy nie można narzekać tutaj. Ja nie wiem, co one robią. Bawią się w kotka i myszkę. Dobra, wiecie co? Jedna tarcza. Wypione. Druga tarcza. Trzecia tarcza. I osta- zostało ostatnie. I ostatniego najczęściej nie lubię. Powód? Sondy rakietowe tutaj są. I to w dużej ilości. No, no tak, już nie mogę zapisać.
No jasne, ja mam do was wejść. No widać, że są mocne. Dobra. Ostatnie i... No i jak się tutaj zacznie rozwalać, to się pokażą kolejne sondy. Na szczęście tylko w tamtym pomieszczeniu. Ran. Zakręciłem się. No i tu aż jedyny wybór. Hmm. Żywotność, ochronę przed obrażeniami. Hmm. Przypływ adrenaliny. E, wolę raczej to. Większe obrażenia przy wszystkich rodzajach broni.
A ja nie jestem jakimś szaleńcem, żeby się rzucić na Kroganina do walki wręcz. Dobra, mogę już stąd spadać. Ot taka szybka misja poboczna. Żyroskop, tak, egzoszkielet, skaner, wolfstanowy, żyroskop, polowe fragmenty. Skaner, no tak, ale chłodnic... chłodnicę to mi nie chcieli dać. Pawiany.